Stare kobiety w kościele. Młodzi mają tyle na głowie, chociażby włosów. Poza tym szkołę, miłość i konflikt pokoleń. Stare kobiety mają przede wszystkim choroby i wnuki, a ponadto mają na sercu Kościół. Stare kobiety lubią być w kościele. Są najwierniejszą publicznością Pana Boga. Nie od święta, ale na co dzień. Stare panny i samotne wdowy przychodzą rano, w południe, wieczorem, klęczą, ślęczą w półmroku cierpliwie. Tyle się naczekały w życiu, na życie, na koniec którejś wojny, na szczęście, na dzieci ze szkoły, na męża z pracy albo z knajpy. One wiedzą, że miłość to czekanie. One czuwają, panny wierne, w niemodnych kapeluszach, gubiąc zniszczone torebki. Świat widzi w nich staruszki siedzące w kościele. Czasem proboszcz ofuknie je w konfesjonale, nawet wikary nie ma dla nich czasu. Tylko Jezus, który jest wiecznie młodzieńcem, widzi w nich ciągle swoje narzeczone. Widzi w nich zawsze te piękne dziewczyny, które w czerwcowe wieczory stroiły w klonowe wieńce, w peonie i w jaśminy, w girlandy i wstążki, feretrony na Boże Ciało, na procesji. Podobieństwo. Zaczynam podejrzewać, Że mnie naprawdę kochasz. Jeżeli z takim uporem stwarzasz na swój obraz. Chcesz się odbijać we mnie, jak w chłodnym jeziorze, które niedotknięte ścina się na kamień. Twoja bezwzględność, smutek i udręka przypominają kogoś, o kim wiele w Biblii. Odkrycia. Faciem tuam Domine requiram. Odsłonić twarz własną. Odkryć cudzą. Już to są wielkie odkrycia. Odnalezienie oblicza może być nieprzeczuwalnym wstrząsem dla twego życia. Pieśń. Pochwyćcie instrumenty i zaśpiewajcie. Przyłączcie się wszyscy do radości mojej. Bóg bowiem podniósł nędzarza, daje mu mieszkać na górnym Syjonie. Nastał czas pełni i dzień uroczysty. Gdyby nie On, nie dowiedziałbym się nigdy, bo skąd, jaką radością dla Boga może być człowiek. Przez ogień nie oddziela mnie od świata gruby mur czy cienka ściana, tylko ogień. Nie odróżnia mnie od reszty oddech ani serca bicie, tylko ogień. Nie zbliża mnie do człowieka jego, moja krew i ciało, tylko ogień. I z Bogiem mnie nie połączy obłok chłodny czy powietrze, tylko ogień.
Noli me tangere. Powiedzieć łące, idąc po niej lekko jak w tańcu, nie zatrzymuj. Podnosząc ramię pozłocone słońce, nie zatrzymuj. Powiedzieć wiośnie ze szczęścia kwitnącej, nie zatrzymuj. Z czerwoną różą przypiętą na sercu. Nie zatrzymuj mnie powiedzieć Magdalenie wiernej aż do końca. Nie zatrzymuj. Każdemu, kto gorąco pragnie, byś nie odszedł. Nie zatrzymuj. Powiedzieć ziemi bez żalu, jak w tańcu. Nie zatrzymuj. Nie zatrzymuj mnie. Błysk na samym dnie, gdzie już zamiera światło, odnajdziesz perłę.